Hejka, także dzisiejszy dzień zaczęliśmy od podróży z Ia do Firy. Poruszaliśmy się komunikacją miejską, czyli po prostu takimi autobusikami. I właśnie chcieliśmy wam powiedzieć o tych autobusikach, jak to wygląda.
Za 4 euro.
Tak. Za 2 euro tak naprawdę możecie dojechać gdzie chcecie. Trzeba pamiętać o tym, że najlepsze połączenia są z Firy, bo właśnie z Firy możecie dojechać do każdego innego miasteczka, nie wiem, do Imerovigli i tak dalej. Aktualnie właśnie przyjechaliśmy do Firy. Zaraz mamy drugie nasze, właściwie trzecie nasze zameldowanie w hotelu. Teraz mamy chwilę czasu, żeby właśnie sobie usiąść, coś zjeść. No i tak za 2 godzinki wybieramy się właśnie do hotelu. Zaraz wam pokażemy, co kupiliśmy w sklepie.
Paulina powiedziała wam trochę na temat autobusów, komunikacji miejskiej, a ja wam pokażę, co kupiliśmy. Także co, mamy tutaj ayran, to jest ayran, nie? Także mamy ayran, cyk. Dalej mamy jakieś dwa ciasteczka, to jest, nie wiem, czy to jest jabłkowe, jedno ciastko jabłkowe, a drugie ciastko cytrynowe, po prostu, żeby coś na słodko sobie zjeść.
Jabłko.
Mamy też chleb, ten chleb braliśmy ostatnim razem, jak tu byliśmy i bardzo nam posmakował, także wzięliśmy go ponownie, bo ogólnie powiem wam, że to pieczywo tutaj, które jest, które można tu znaleźć, jest beznadziejne.
Jest beznadziejne.
Przynajmniej ten sklep, który mieliśmy naprzeciwko naszego hotelu w Oi, to był po prostu taki nie za dobry, nie? To takie pita była, coś takiego. No i mamy cacyki, żeby sobie chlebek w tych cacykach zamoczyć. Tych cacyków jeszcze nie próbowaliśmy, braliśmy wcześniej z innej firmy, ale podejrzewam, że smakuje to bardzo podobnie. Co jeszcze mamy? No i mamy dwa piwka. Także to tyle. I to piwo zauważyłem, że często w różnych jakichś tam barach właśnie Grecy piją z kufli. I właśnie to konkretne piwo. Nie wiem dlaczego, ale zazwyczaj właśnie jest to, także stwierdziłem, że wezmę teraz to, bo zawsze brałem sobie tego Mytosa, to teraz wzięliśmy coś innego.
Okej, także my się zabieramy za jedzenie i widzimy się później.
Zobaczcie, kolejny porzucony samochód. To, o czym mówiłem już wcześniej. Tak to wygląda. No i takich samochodów jest właśnie bardzo dużo. O, tutaj lusterko chyba wybite. Tak. Wybite lusterko. Szyba otwarta.
Okej, także dotarliśmy już do naszego hotelu w Firze. I tak się prezentuje nasz pokój. Tutaj mamy łóżko, szafa, oczywiście mały telewizorek. Mamy też klimatyzację, lodóweczkę, czajnik.
No co to może być?
Czajnik, kubeczki. Tutaj w środku już to sprawdziliśmy, jest żelazko. Tutaj możemy się zobaczyć, może nie teraz. Tak. Łazienka, no łazienka jak łazienka zwykła.
On mnie to już nie pokaże, tylko boku pokazuje.
Tutaj mamy okienko. Tutaj mamy Łukasza i Łukasz nam pokaże, co mamy za kurtynką.
Beautiful, beautiful. Akurat widoku to nie mamy.
Widok mamy średni, ale fajnie, że mamy chociaż taki swój, wiecie, balkonik.
Tutaj przed nami ten budyneczek mały to jest recepcja i w sumie mamy tylko widok na tą recepcję, ale jest plus, bo mamy basen, gdzie w tych dwóch poprzednich hotelach nie mieliśmy, także chociaż tyle.
Tak. Nie, w pierwszym mieliśmy basen. Pływaliśmy w nim.
Nie.
W Firze. Pierwszy dzień.
A faktycznie, faktycznie, dobra. No ale to był taki malutki, nie?
No tak. Także my teraz się przebieramy i lecimy popływać.
Witamy ponownie, wychodzimy z hotelu. Tutaj Paulina pokazała wam przed chwilą kolejny rozwalony pojazd, tym razem jest to skuter. I udajemy się do miejscowości Kamari. Idziemy jeszcze do piekarni coś kupić do jedzenia i czeka nas godzinna podróż w jedną stronę. Także widzimy się już w miejscowości Kamari.
Więc wybraliśmy się do typowo greckiej piekarni. Jest taka tradycyjna piekarnia. Mają bardzo duży wybór produktów i co ciekawe, jest otwarty 24 godziny na dobę. Jeśli chodzi o ceny, to są naprawdę w porządku. Mają tam i kanapki, sałatki, rzeczy na słodko, na słono, także jest naprawdę duży wybór.
I z 6 euro zapłaciliśmy, nie? Za to jedzonko.
Tak. Zapłaciliśmy 6 euro za właśnie tą jedną baklawę, taką dużą, naprawdę dużą kanapkę i dwa ciastka jabłkowe, które widzieliście.
Także spoko. Pojedliśmy i możemy ruszać dalej.
Tak. W tej piekarni kupiliśmy tak, jedną baklawę, taką kanapeczkę z warzywkami z jajkiem i dwa ciasteczka z jabłkiem. Okej, także my już dotarliśmy na Kamari, siedzimy sobie na plaży, odpoczywamy. Podróż była dosyć męcząca,
Wyczerpująca zdecydowanie.
wyczerpująca. Szliśmy półtorej godziny tutaj, no łącznie się zatrzymywaliśmy gdzieś na zdjęcia, tu sklepik, tu pamiątki, tu coś tam trochę nam zeszło, żeby tu dotrzeć.
My szliśmy, <coughs> 3 godziny szliśmy.
No, w sumie jakoś tak spoko.
Wyszliśmy o 16:30 <coughs> z hotelu, a jesteśmy tutaj gdzieś, byliśmy tutaj o godzinie 19:00.
Jakoś tak, no trochę nam zeszło, ale mówię, się jeszcze zatrzymywaliśmy w paru miejscach. Teraz sobie odpoczywamy, zaraz sobie zamówimy jakiegoś drineczka.
Ale było warto, słuchajcie, było warto, bo plaża jest fajna.
Tak, i właśnie to jest czarna plaża.
Taka jak lubimy.
Tak, jest to czarna plaża, skalista, kamienista. Pokażę wam jeszcze kawałek morza i górkę za nami. Także tutaj mamy morze i z nami jest właśnie taka górka. Także co, my wypoczywamy, odpoczywamy, pijemy drineczka.
Chodźcie, chodźcie, jeszcze sprawdzimy wodę, czy jest ciepła.
Sprawdzimy jeszcze, czy jest ciepła woda.
Uwaga, test wody. Już nie ma słońca. Podejrzewam, że woda będzie zimna. Ej, ciepła woda.
Tak?
No. Woda jest okej w sumie. Oj, zobaczcie.
To wskakujemy!
O, zobaczcie. Takie drineczki mamy jeszcze.
Mamy Aperolka i Blue Hawaii. Zaraz sobie spróbujemy.
Po ile? Ceny też można powiedzieć, bo ludzie ogólnie...
Aktualnie, w sensie drinki normalnie były po 12, więc to jeszcze nie było aż tak źle, ale w tym momencie jest happy hours i jeden drink był za 9 euro, także spoko cena za drinka.
Tak, spoko.